Cześć siemanko, z tej strony Szwagier, a w dzisiejszym odcinku wytłumaczę wam, bo się dużo osób pytało, co się dzieje z konwertem Ursusa C-360 i modeli pokrewnych do FS 19. Spokojnie, konwert jest. Na razie jakoś idzie topornie, ale jest. W dwóch wydaniach, jeden jest bazowany na 30, a drugi jest na 60. Oczywiście konfiguracje wszystkie są. Na 30 trochę średnio działają, bo chcą, ale nie mogą jakby. Nie wiem dlaczego, co się dzieje z nimi. I tak jak widać, komputer naprawiłem. Spokojnie, jak coś, kopię zapasową C360 V2 mam i C330 również mam. I modeli pokrewnych mam. Co jeszcze? W międzyczasie zostanie... W międzyczasie robię Ursusa C364P do FS-a. Tutaj można widać, jak wszystkie normalnie się wyświetla. Coś konfiguracje za bardzo nie chcą działać, ale to nie wiem przez co. Nie wiem, czy też tak samo błędy będą, tak jak w 17, to już zastanawiam się, żeby nie było. To tu trochę starsza wersja jest. Tu jeszcze z V2 dojdzie kilka elementów nowych, tam błotniki bez rantu, trochę inaczej konfiguracje porobione, tam pozmieniane zostanie. Co jeszcze? Na razie mam problem z tylnymi i przednimi kołami, po prostu jakoś się tak dziwnie one zakładają, po prostu widać, tekstury teraz mrygają, jakby nie było konfiguracji, ale to nie wiem, co się dzieje. Czy może ja zapomniałem dodać czy coś, ale pewnie zapomniałem, ale siedzenia nie. I nie wiem, o co chodzi, chyba też coś z konfiguracjami tak samo jest zwalone. No ale mniejsza z tym. W drugim konwercie też z kołami tylnymi jest problem, muszę go rozwiązać. Wtedy pozdejmować takie duperele, już będzie wtedy model dobrze zrobiony, światło jeszcze porobić i powinien być dobrze zrobiony w końcu. Jak widać uroki mojego komputera, że bardzo laguje. Ciężko mu Ursusa przeładować. Ale to pewnie przez to, że błędy w logu są jeszcze. Tak, tu jeszcze nie pozdejmowane są te z 17 te V-shader czy jakoś tak. Mój język angielski bardzo piękny, wiem.
A tu są chyba dodane również konfiguracje ze nowej 60, ale znaczy ze starej 60, z nowej 60, a stare modele są. I właśnie tak widzę z siedzeniami tymi. Ale spokojnie, konwertem się zajmuję, powoli idzie jakoś to, więc powinien pojawić się za niedłuższy czas. Jeszcze robię projekt Borewicza, tylko zaraz go pokażę. No tak, siedzenie się nie zmieniło, jak dobrze widzę. Tu jest drugi model, w którym się już zmieniają elementy. Tu jest Borewicz, którego sam teksturuję, jakoś idzie. W miarę już dużo jest oteksturowanego tego Borewicza. Co tu jeszcze? Nie mówić mi, że podwaliłem tego Borewicza. Ten jest wzięty z tego, z 15, jak dobrze pamiętam, ze 13 go brałem. Tylko podłożyłem go pod tego Borewicza. Tamtego usunąłem, podłożyłem tamtego, na nowo teksturowałem, żeby w jednej teksturze było. Jak na razie cały przód jest oteksturowany, silnika na razie nie ma. Tutaj nie widać go. Maski jeszcze muszę pospasowywać tu elementy, bo to wszystko jest jeszcze nieteksturowane. To jeszcze jest starego typu, nieteksturowane. Środki te. Cały środek jest teksturowany, wszystko ten. Jak można zobaczyć od spodu nie teksturowałem go całkowicie. Znaczy jest teksturowany od spodu, ale chodzi mi o silnik, że nie ma silnika. Ile? Odwrócę go specjalnie. Taki kolizji nie ma, wszystkiego. O, jak widać silnika nie ma. A Polonezem w miarę się jeździ. Kierownica jest dodana. Drążek zmiany biegów jest oddzielnie również. Wszystko takie pooddzielane elementy są. Jeszcze muszę, albo jakby ktoś miał dźwięki Poloneza, <laughs> najlepiej Borewicza, to jest 1500 inaczej, żeby był albo do jakiegoś filmu, bo tak na razie to Polonez dobrze idzie, robić go, ale bardziej się zajmuje 350, 325 i 60 jak na razie. Polonez to taki poboczny. Jeszcze będzie wersja Polonez Truck z samą z budą i będzie z tym, samą paką. Nieźle bokiem lata, wiem, że ten Polonez. No multi był trochę testowany, czy działa. W miarę działa. Tu widać błędy się zdarzają jeszcze, nieoteksturowane. Spasy jakie piękne. Dużo elementów jeszcze jest do poprawy. To ja wiem. Tak jak na razie to będzie wszystko. Jak coś jeszcze pozmieniam, czy coś dodam do 60, to zrobię następny filmik. Więc do następnego. Na razie, strzałeczka. Cześć.